T V G dziewięć, Max i King, czyli Polski Sen.
Na začátku neměli nic. Převlékli se za manažery, nechali postavit falešný hypermarket a všechny oklamali.
Tak. Ten filmowy happening zrobiło dwóch czeskich reżyserów kilka lat temu. No, było to wielkie wydarzenie, które odbiło się echem nie tylko w Czechach, ale na całym świecie. Natomiast w Polsce mieliśmy w zasadzie coś podobnego. Była to akcja, która się... Wydarzenie, nie akcja, która, które zaczęło się od reklamy produktów Ferrero, Kinder Maxi King. W reklamie tej lektor zamiast podać właściwy adres internetowy, czyli kinder maxi king kropka p l, podał adres nieco odmienny. Podał adres maxi king kropka p l. I co mamy pod tym adresem? Co znaleźli pod tym adresem telewidzowie? Otóż mamy tu firmę Max i King, normalnie zarejestrowaną spółkę z regonem, z N I P-em, to nie, z adresem, to wszystko nie żaden bajer, by, formalnie jest to autentyczna niby firma. No ale tak naprawdę kryło się za nią kilku y, polskich artystów, happenerów. I no zobaczmy, jakie produkty ujrzeli y, telewidzowie. Tylko tak bardzo krótko, bo no nie dla wszystkich może są odpowiednie. Czyli wyra-, wyroby czekoladowe, no o kształcie części intymnych. Tutaj jest ostrzeżenie na stronie. No jakoś, jakoś nie, nie doczekała się ta akcja rozgłosu takiego artystycznego jak film Czeski Sen. Bardziej <laughs> potraktowano to w charakterze problemu z dziedziny reklamy i biznesu. Jakoś yy, nikt, nikt Nie zorientował się, w czym sedno, tak jak w przypadku filmu Czeski Sen.
Tisíce lidí uvěřili, že si splní svůj sen.
Także my też ma, mamy <laughs> swój polski sen o rozkoszy erotyczno-czekoladowej w zachodnim stylu. I sen ziścił się dzięki firmie, a w zasadzie grupie happeningowej Max i King.